Jeden, dwa, jeden. A to nie o to chodzi, to i tak się wstydzę. Ale potem to kilka tysięcy osób ogląda, nie? Pa, para, pa, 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 pa. Dzień dobry, robaczki moje kochane. Znów się wstydzę, bo znów są ludzie ze mną. O, mam spotkanie z, z, z patologią, czyli z patronem, tak? Kochani, zobaczcie, zobaczcie, jaki piękny widok. Jestem na polanie tutaj widokowej, w Chyrowej, a przynajmniej przy drodze na Chyrową. Beskid Niski, coś pięknego. Teoretycznie by tu Klaudyno... Nie, nie zjadę nią.
Nie, zjedź, nie zjedź.
Za nisko, za nisko.
Ale nie wiem, czy tędy nie
Na kocyk się wpierdzielić. Kurde, radyjko sobie włączyć.
Coś jeździ, tędy jeżdżą.
Coś pięknego. Jeżdżą, ale to wiesz, terenówkami innymi to. No. Dobrze, kochani, wiecie co? No, ja dzisiaj chcę, jestem, robimy fototripa, czyli jako tako skupiam się bardziej na jeżdżeniu, na odkrywaniu nowych miejsc, bo w tej części Beskidu to byłem tylko zawsze przejazdem. Nigdy nie sprawdzałem na jakieś boczne dróżki, nie zjeżdżałem, nie sprawdzałem, co jest. To ten widok odkryłem po prostu na mapach Google i robaczki moje kochane. Piękny widok na Beskid Niski. Cudownie. W, w dole, w dolince miejscowość. I zabrałem ze sobą dzisiaj te filtry, które dostałem od K N F-a i myślałem, że coś porobię z filtrami N D, ale niestety te chmury stoją, one są mdłe, więc filtry N D dzisiaj sobie odpuszczamy, natomiast zrobimy fotografię z filtrami polaryzacyjnymi. Postaram się troszeczkę opowiedzieć, o co chodzi z tymi filtrami polaryzacyjnymi. Dobrze, zamontujemy aparat na statyw. No ten statyw nie jest konieczny, bo tutaj z łapy można spokojnie robić przy takich czasach, ale kochani, tu o to chodzi, że jest mi wygodniej wam tłumaczyć na vlogu. Od K N F-a dostałem filtry, no i spróbujemy, jak to będzie z tymi filtrami. Filterki są w całkiem fajnym, zobaczcie, takim etui. To muszę pochwalić. Słuchajcie, są to filtry magnetyczne. Więc tak, najpierw wezmę sobie, zamontuję adapterek. On jest na osiemdziesiąt dwa milimetry, bo taki sobie wybrałem. Tokina ma siedemdziesiąt siedem milimetrów, dlatego przed chwilą przykręciłem adapter, redukcję z siedemdziesięciu siedmiu na osiemdziesiąt dwa. Ok, zakładamy. I teraz spójrzcie, kochani, tu nakręcamy sobie właśnie na tą redukcję, przykręcam ten adapterek magnetyczny. Ok, niech sobie będzie. Biorę filterek i zakładamy filterek.
To jest N D tysiąc. To będzie polaryzacyjny. Cyk. I to jest wygoda, że on działa dosłownie tak. I tyle. Bez przykręcania, bez przekręcania. Dlatego tych adapterów lepiej mieć przy każdym obiektywie osobno. No dobra, testujemy ten filtr polaryzacyjny. Kochani, moi drodzy, jak widzicie, w powietrzu jest spora zawiesina. O, jeszcze jakieś myśliwe strzelają. W powietrzu jest spora zawiesina. Są to krople wody oraz pył, smog, wszystko po drodze. Filtrem polaryzacyjnym troszeczkę możemy tą zawiesinę zniwelować. To znaczy, filtr polaryzacyjny niweluje nam wszelakiego rodzaju odbicia, refleksy, na przykład na tafli wody, czy na karoserii samochodu. O tym też sobie porozmawiamy, ale to przy odpowiednich ujęciach. Natomiast przy fotografii krajobrazowej filtr polaryzacyjny wyciąga nam bardziej, że tak powiem, e, barwy, wyciąga troszeczkę z tła, przyciemnia nieco niebo, no, no nie tyle przyciemnia, właśnie niweluje te mikrorefleksy światła, które powstają na tych pyłach i kroplach wody, która jest zawieszona w powietrzu. Na tym polega filtr polaryzacyjny. I tak, moi drodzy, by odpowiednio spolaryzować światło, tym filtrem musimy sobie obracać, bo w zależności z której strony pada światło, z którego kąta na obiektyw, a raczej na obiektyw, no, na nasz krajobraz, który oświetla, musimy spolaryzować sobie to światło, obracając właśnie takim filtrem. Powiem też, że filtr polaryzacyjny jest stworzony jakby z takich mikro, mikro maleńkich linii przyciemniających, mówiąc w takim bardzo, bardzo dużym skrócie, ale właśnie na tym to polega, że one interferują z tym odbitym światłem w atmosferze, niwelując to. No i to są filtry kołowe. No, musimy używać filtrów kołowych, filtry liniowe używało się dawniej przy fotografii analogowej. Jeżeli chcemy używać autofokusa, musi być filtr kołowy. Yy, wszystkie praktycznie teraz są kołowe, więc o to się nie martwcie. Dobrze, kochani, ja tutaj włączę sobie Live View, tylko jeszcze sobie wcześniej poprzełączam. OK. I nie wiem, czy będzie widać, bo Osmo ma tutaj... Yy, nie wiem, czy będzie widać, bo Osmo, nie dość, że mam tutaj odbicia, refleksy, sam się odbijam, no to jeszcze ma automatyczny balans bieli, więc kiedy tutaj obracam tym filtrem i polaryzuję to światło, no to niestety na Osmo bardzo słabo jest to widoczne. Więc przy najbliższej okazji, gdy dzisiaj wyjdzie słoneczko, a ma wyjść, to postaram się to powtórzyć i pokazać. Moi kochani, ustawiłem już sobie tutaj parametry. Przysłona cztery i pół, I S O sto, czas naświetlania jedna dwusetna sekundy. Polaryzuję właśnie światło, bo fajnie to widzę w wizjerze.
Kiedy mi się to ładnie przyciemnia, kiedy barwy fajnie sobie wychodzą. Cac jest na dwudziestu ośmiu milimetrach i hopsa, pierwsze zdjęcie gotowe i widzę, że nawet mogę śmiało domknąć sobie do jednej trzysta dwudziestej sekundy. No i bardzo, bardzo fajnie. Jeszcze teraz poprawię kadr, żeby ten był odpowiedni. Nie za dużo dołu, bo ta trawa tu jest nudna, mniej więcej tak jak się te drzewka zaczynają i panorama w tle. Ok, chodźcie zobaczyć. Spójrzcie, moi kochani, obrałem sobie taki kadr, fajniutko, ostrutko, całkiem, całkiem przyjemnie. Jestem na dwudziestu ośmiu milimetrach. Te drzewa tutaj sobie ustawiłem tak dosyć nisko, żeby były w kadrze kawałeczek tylko trawy, no trochę więcej nieba, ale te chmury udramatyzuję. I te najpiękniejsze szczyty razem z tą doliną, tak właśnie w kierunku złotego podziału, nie po środku kadru, gdyż tak jest po prostu ładniej. No tam jeszcze śnieg leży. Robaczki moje kochane, ale no nie lubię takich kadrów. Dla mnie to jest zbyt szeroko. Jak widzicie, ja Wam często powtarzam, używajcie w krajobrazie długiej ogniskowej. Szeroki kąt zniekształca nam perspektywę widzenia, czyli właśnie te góreczki, które tam są. Osmo też ma szeroki kąt widzenia, więc te góreczki teraz też widzicie dosyć małe. W rzeczywistości one są trochę większe, tak jak sobie tutaj stoimy i oglądamy. No tak działają właśnie obiektywy szerokokątne, że większe wydaje się to, co jest przed obiektywem, co jest bliżej aparatu, bliżej obiektywu, a to, co im jest dalej, tym jest mniejsze. Wiadomo, zawsze tak jest, że im dalej patrzymy, tym y, rzeczy stają się mniejsze. Natomiast obiektywy szerokokątne jeszcze dodatkowo to potęgują. Teraz Wam pokażę, jak można z tego miejsca zrobić naprawdę całkiem inny, fajny kadr krajobrazowy, ale używając teleobiektywu. Dobrze, robaczki. Nikkor osiemdziesiąt dwieście. Teraz jeszcze na niego filterek. Kierwa, jakie to wygodne, no. <laughs> Jakie to wygodne. Dobrze. Złapię sobie ostrość. Ok. Przysłonę dam sobie pięć sześć. To jest dwa osiem na pięć sześć, będzie mega ostro. Moi drodzy. I teraz wydłużę sobie ogniskową gdzieś tak w granicę sto trzydzieści, sto pięćdziesiąt, przepraszam, milimetrów. Ok. I blokuję. Oczywiście polaryzuję sobie światełko odpowiednio. O, tak będzie dość fajnie. Ustawiam fajny kadr.
Cyk. Blokuję ostrość. Ustawiam sobie parametry. Tu będzie jedna sto sześćdziesiąta sekundy. Jestem na statywie, ale wydłużę sobie na dwieście I S O dam. Znaczy wydłużę. Ustawię sobie dwieście I S O i jedna dwusetna sekundy robimy zdjęcie. No i cacy. Zobaczcie, kochani, jak teraz sobie ta fotografia wygląda. Ostrutko, fajniutko, <laughs> też ten biały śnieg. Ale o co z tym chodzi? O co z tym chodzi? Zobaczcie, teraz te góry tutaj są po prostu majestatyczne. Takie, jakie one mają być. Jest dolinka, są domy, jest ładny kadr, natomiast no tutaj taki pierdek mały, nie? Szerokiego kąta używamy raczej wtedy, kiedy chcemy pokazać więcej nieba. Mamy więcej jakichś ciekawych, dramatycznych chmur. Na dole na przykład jakiś pierwszy plan typu kapliczka, krzyż, no to wtedy taki większy dajemy i z tym szerokim kątem to ładnie wygląda. Natomiast w samym krajobrazie ja bardziej polecam używać sobie dłuższego obiektywu, dłuższej ogniskowej, gdyż bardziej pokazujemy majestat całości krajobrazu. Moi kochani, ja sobie teraz tutaj chodzę, szukam różnego rodzaju kadrów. Teraz się przemieściłem, żeby z tymi drzewkami mniejszymi zrobić podobny kadr. Te drzewka na pierwszym planie, perspektywa rzędowa, perspektywa powietrzna. Fajnie to wygląda. Oczywiście te zdjęcia Wam myślę, że w międzyczasie od razu będę pokazywał, przy każ-, będąc, będąc przy każdej miejscówce. Robaczki, także dzisiaj vlog będzie właśnie o trochę o polary-, filtrach polaryzacyjnych, trochę o długiej ogniskowej w krajobrazie. O, widzę, że komuś tu wielka niedziela wjechała i to ostro. Jakieś zwłoki mamy. A co pan tu robi? Pokazałem dziadowi kwiatki. I teraz, ale no pięknie, panie, no pięknie. Ja tak nie potrafię. No pięknie. A jak? No, nagraj mi vloga. No, te robaczki moje kochane, z tego miejsca będzie na tyle. Ale to nie koniec vloga, bo to jest fototrip, więc trzeba jeszcze odwiedzić parę miejscówek. No ale powiem wam, zawiedziony jestem, bo miało być ładniej. A, nic, zobaczymy, o której to się wypogodzi.
Kochani, w tej chwili o, złom zaparkowany w błocie, a my idziemy pod kościółek w Hucie Polańskiej. Tu żeśmy zajechali. Zobaczymy, co to za miejsce. W życiu nie byłem, ale już widzę. Cudowna rzeczka. Ojojku. Ojojku, jak ja kocham takie klimaty. <laughs> Kochani, już tu widzę całkiem fajny kadr taki. No, mam tu dróżkę, ale dróżki łapać nie będę. Oczywiście teleobiektyw, widzę ten kościółek, ale z drzewem z boku, ze stafarzem tutaj, z krzaków, z gałęzi. Więc wyciągam to swoje tałatajstwo. Opsa. Dam sobie czułość, no teraz wyższą, około czterysta I S O. Będę robił z ręki. Przysłona czwóreczka. O. I tutaj z drzewem jeszcze takie zeszedł, se zdjęcie zrobił, ale troszkę bardziej przemyślane. Ok. Tak by zdjęcie miało większą głębię. Dobrze. No, wróciłem, kochani, na dwieście pięćdziesiąt I S O, bo troszkę było zbyt jasno, więc korekcja ekspozycji. O! No. I zobaczcie, typu se szedł i zdjęcie zrobił, bo z drogi, ale myśleć obrazem, wykorzystać drzewo, krzaki, długą ogniskową, mniejszą przysłonę, bo tu na czwóreczce w tej chwili i dzięki temu zrobiłem całkiem przyjemny kadr. Zobaczcie i spójrzcie, kochani, jaki całkiem fajny, przyjemny kadr. Ostrość oczywiście na kościółek, pierwszy plan rozmyty, wykorzystując tutaj też fajną plastykę tego obiektywu i mamy całkiem przyjemne, ciekawe zdjęcie. <laughs> Dziadom robiłem zdjęcie. <laughs> Kochani, teraz mam ogniskową osiemdziesiąt milimetrów zbyt szeroko, ale odszedłem sobie dalej tutaj od kościółka, właśnie troszkę w drzewa, bo jest bardzo ładny kadr na ten kościółek. Z tym, że no muszę wrócić sobie do swojej Tokiny i zmienię sobie teraz obiektyw. Także teraz zakładamy Tośkę. Przekręcę sobie jeszcze adapter, bo ten jest identyczny przy tej Tokinie, czyli siedemdziesiąt siedem milimetrów. I założymy filterek polaryzacyjny.
Kochani, podobnie robię zdjęcie. jedna czterysta sekundy, jedna dwieście pięćdziesiąt I S O. Przysłona tym razem cztery i pół, jestem na jakichś, no, niecałych pięćdziesięciu milimetrach i robię zdjęcie kościółka. Zapomniałbym o jednej ważnej rzeczy, że założyłem filtr polaryzacyjny, więc polaryzuję. Powiem Wam, że całkiem przyzwoicie jak na razie działają te filtry. Przynajmniej w taką pogodę. Hopsa. No i bardzo fajne, przyjemne zdjęcie. No zobaczcie, tak się prezentuje. Fajniutko, ostrutko, bardzo przyzwoicie. I kościół w takim miejscu, tutaj oczywiście większa przestrzeń w miejsce, w które on się patrzy, że tak się wyrażę, plus oczywiście kościół ustawiony w złotym podziale, kochani, i tak, żeby było widać bryłę, czyli co najmniej dwie ściany budynku. Kochani, wiesz tak, propos właśnie tych filtrów z K N F a, no jak na razie ten Nano X magnetyczny M R C C P L, czyli Circular Polarized, kołowy, polaryzujący, jak na razie widzę, że się całkiem fajnie sprawdza. Znaczy tak, w tej pogodzie obecnej, czyli no jest trochę dykta, ale zaczyna wychodzić niebieskie niebo, także mamy szansę na waru na zachód słońca. Co mogę powiedzieć? Jak na razie nie widzę, żeby yy, filtr, przynajmniej ten polaryzacyjny, brał mi jakieś zafarby, zapodawał na zdjęcie, żeby coś przeszkadzał w zdjęciu, yy, niwelował ostrość i tego typu rzeczy, czy niwelował, powodował jakieś e, nieostrości na zdjęciu. Jak na razie wszystko jest fajnie. Opcja magnetyczna jest bardzo wygodna. To mogę powiedzieć, ale trzeba mieć do adapterki do wszystkich obiektywów, żeby sobie to zmieniać. Z tym, że no pamiętajcie, tu chodzi o to, że ja, cały zestaw tych filtrów jest, bo jest e, filtr U V, który dużo osób stosuje, a moim zdaniem, no wiecie, one się nadają pod jakikolwiek to U V by nie był, z jakiejkolwiek firmy, to nadają się jako kubek, pod, znaczy podstawka pod kubek. A druga sprawa to, yy, a drugi filtr oprócz tego polaryzacyjnego, yy, to jest także filtr yy, N D tysiąc. No ale nim dzisiaj przynajmniej jak na razie zdjęć robić nie będę. No w filtrach N D zrobimy sobie osobnego vloga. Yy, jak na razie to się całkiem fajnie sprawdza. My teraz idziemy pod górkę. Jeszcze zrobić sobie zdjęcie z góry tego kościółka i chwilkę posiedzieć na trawie, po prostu odpocząć.
Moi kochani, a wszedłem sobie troszeczkę na górkę, zrobiłem sobie tu parę zdjęć. Robaczki, ja oczywiście też nie pokazuję wszystkich zdjęć, jakie... E, znaczy, pokazuję wam wszystkie zdjęcia, ale nie pokazuję, jak każde zdjęcie robię, bo ten vlog by trwał strasznie długo, a już mam pół baterii w Osmo zeżarte. Także tu mi wybaczcie, ale co ciekawsze, co ciekawsze miejsca. Także ja z tego miejsca, spod kościółka w Hucie Polańskiej e, się z wami żegnam na pstryknięcie palcami, czyli pstrykam palcami i widzimy się w innym miejscu. Chyba że coś po drodze jeszcze będzie cacy. Ale widzimy się w innym miejscu. Kochani, jesteśmy w jakiejś dziurze, ale miałem to miejsce zaplanowane na dzisiaj. Tylko kurde, słońce mi tylko na chwilę wyjdzie spod chmur i właśnie już wylazło. Więc szybko robię zdjęcia. Ale pięknie będzie. Cudownie. Ach. Raz. Na osiemdziesięciu milimetrach i na dwustu. Cudownie sobie słoneczko wychodzi. Jeszcze kościółeczek tu jeden. Tylko szkoda, że no lepiej byłoby tak za jakieś dwa tygodnie, żeby tam bardziej, za tam, nie wiem, czy to nie będzie Cergowa Góra, za tamtą, żeby zachodziło tak bliżej, ale nie, nie ma co malować. To nie jest Cergowa? A, to myślałem, że Cergowa. Dobra, kochani, kurczę, wychodzi słoneczko. Ja tutaj jeszcze przeszedłem na róg tego parkingu. Już górki tak nie mam, ale tu w dole jest taki kościółek. I ten kościółek jest piękny. Mocno oczywiście nie doświetlam, żeby mieć jak największe, najlepsze światełko na samym słoneczku. O, bo jest piękne, czerwone. Oczywiście mocno nie doświetlam, ale na histogram robię tak, że spójrzcie, kochani, na, yy, niby wydaje się bardzo ciemne, ale jak popatrzę na histogram, to widzę, że mam bardzo dużo informacji w cieniach. Słoneczko no jest troszeczkę przypalone, do tego nie unikniemy, ale za to tutaj yy, przy samym słońcu utrzymam te barwy, a spokojnie z cienia sobie wyciągnę. Już zachodzi za zasrane chmurwy, kochani. Kurczę, no dosłownie wyszło nam na ile? Na trzy minuty, Dawid? Jakoś tak.
Dosłownie wylazło na trzy minuty. I koniec spektaklu. Niestety nie spodziewam się też, że mi to jakoś wyświeci u góry. Ale w razie W, kochani, w razie W idę po Sigmę dwadzieścia milimetrów. trzy minuty, może góra, mieliśmy czasu na to polowanie tego słoneczka. Zadowolony jestem, że te zdjęcia zrobiłem. Teraz założyłem właśnie Sigmę dwadzieścia milimetrów, także z tym filtrem polaryzacyjnym, ale yy, dlatego założyłem, bo może, może wypalą te chmury. Jeżeli wy-, wypalą, to wtedy ten kadr z, yy, na szerokim takim kącie, on wtedy będzie miał sens. Dlatego na razie nie robię żadnych zdjęć, czekam. Będzie warun, zrobię zdjęcia. Tak to robić nie będę, bo uważam, że nie ma sensu. Tutaj tylko i wyłącznie długa ogniskowa. No i robaczki moje kochane, co jeszcze wam mua, <laughs> mogę powiedzieć? E, kochani, e, no miało być dzisiaj o filtrach, nie będzie o filtrach. No nie było, nie było tego warunu, żeby e, coś więcej opowiedzieć na temat e, używania filtra polaryzacyjnego. Mm, jednak wolałbym, żeby tutaj było światełko, słoneczko, błękitne chmurki plus niebieskie niebo. Zrobiliby sobie wtedy o refleksach, o odbiciach, tak samo i na przykład na jakimś dachu budynku, yy, polaryzacja także właśnie tego powietrza. Dzisiaj ku temu nie było warunu, więc spokojnie, tu osobno będą filmy. Może i dobrze, bo za to mamy taki typowy fototrip, a resztę to sobie ogarniemy w innym vlogu, gdy ten warun będzie. Robaczki moje kochane, my zaczynamy piknik, a z wami będę się powoli żegnał. Zdjęcia, no chyba wszystkie żeście zobaczyli, jakie dzisiaj zrobiłem, bo to tak dziś nie na koniec zostawiłem, a w międzyczasie je wam pokazywałem. No robaczki, nie wypaliło, już nie wypali. Zbyt dużo chmur niskich, znaczy średnich, przepraszam, średnich, nie niskich, średnich. Nie wypali, a liczyłem, bo są też chmury wysokie, że one zaświecą, ale no niestety jest jak jest. Dziękuję wam ślicznie za dzisiaj. Pamiętajcie, subskrybujcie tam Skrawki Puszczy. Dajcie łapkę w górę, bo to jest bardzo, bardzo ważne. No i do zobaczenia w następnym vlogu. Hej!